Dzień dobry. Witajcie na moim kanale na YouTube. Dzisiaj przychodzę z dodatkowym filmem na temat telefonów komórkowych. Tu Wam zaprezentuję firma, która swego czasu była, obecnie nie wiem czy jeszcze istnieje, Sagem my 400X. Brak karty, bo nie wsadziłem kartę. Telefon jest wyposażony w Bluetooth, w irydę, aparat z lusterkiem, czterokrotny zoom, digital kamera, nie wiem jakie, bo nie mam akurat pudełka do niej, do tego aparatu telefonicznego. Sagem firma, tu od spodu mikrofon i tu jak zobaczycie, to jest efekt taki sam jak podobny, zbliżony ładowanie na tego typu. Taka kostka, trzeba tymi przyciskami tylko patrzeć trzeba, o, tak jak strzałeczka i wtedy jest ładowanie. Żeby wyłączyć ładowanie, też trzeba tak samo zrobić. Lewa strona iryda, port, wyciszenie. Jak się włączy, to można tutaj też radyjko. Nie pamiętam, czy były słuchawki do tego, czy nie były słuchawki. On działa 4G. Tu słuchawka. Klawiatura już troszeczkę wytarta. Tu mikrofon. Tu jest lusterko, kamera. Bardzo ma malutką baterię, tak jak obecnie w kamerkach sportowych. A teraz zaprezentuję Bardzo mocny głośnik, jak słyszycie.
A little woman, man, I'm inside your club. And I'm so tempted to touch. Tempted to touch, tempted to touch. A little woman, man, I need you so much. Tempted to touch, tempted to touch. A little woman, man, I'm inside your club. And I'm so tempted to touch.
To jest tak dla taki krótki film dla przypomnienia, że były kiedyś takie telefony i one nadal są. I można je używać. Dla każdego coś miłego. Dla jednego smartfon, dla drugiego telefon komórkowy. One powinny być nadal produkowane. Powinny być produkowane takie te feature phony i powinno być tak, że smartfon powinien być pod użytkownika, czyli sam powinienem sobie go zoptymalizować i ustawić tak, jak ja potrzebuję. I takie, jak ja potrzebuję apki, powinienem zostawić, a resztę albo sobie zgrać na pendrive'a, albo je po prostu usunąć, wyrzucić. Także tutaj jest prezentacja, tak jak mówię. Sagem to jest francuska firma, nie wiem, czy ona jeszcze funkcjonuje, bo się nie interesowałem tym. Model 400X. My 400X. Dziękuję za uwagę. Do widzenia. Do zobaczenia. Cześć.